Ni.
Wracałam ze szkoły i z tatą pojechaliśmy na mój pierwszy trening, na który tata mnie zachęcił.
Szyć.
Mam na imię Weronika, mam osiem lat i moją pasją jest karate kyokushin. Oprócz karate mam jeszcze pasję akrobatykę. Akrobatykę zaczęłam niedawno, kilka miesięcy temu i ćwiczymy tam różne rzeczy. Ogólnie mi się podoba.
Iść. Ni.
Uczęszczam do karate kyokushin, współpracuję z Shihanem Piotrem Sawickim.
Dobre. Jeden trzyma rączki.
Trening trwa około godziny i jest dwa razy w tygodniu. Jednego dnia na przykład uczymy się nowego kopnięcia bądź uderzenia. Przez kilka treningów to utrwalamy, a potem uczymy się czegoś nowego.
Udodaci.
Pasji zawdzięczam, że poznałam nowych kolegów, poznałam nowe rzeczy i mogę wyjeżdżać na różne zawody.
Karate. Żywe.
Brałam udział w trzech zawodach. Dwa razy wygrałam pierwsze miejsce, a raz drugie.
Ni. Skup się. San. Shi. Spójrz najpierw, gdzie masz cel. Tak. Go! Drugi.
Na zawodach ogólnie wal- walczymy. Walka trwa około dwóch minut.
Idź.
Wygrywa osoba, która zada najwięcej ciosów lub kopnięć.
San. Trzy garda. Trzy. Go! Dobre, udodaci.
Mój pas jest pomarańczowy z jedną belką i chcę zdać na pomarańczowy z dwoma belkami.
Idź. Ni. San. Shi. Go!
Weronika jest dziewczynką, która tak naprawdę niedawno zaczęła swoją przygodę z karate kyokushin.
Dobre, udodaci.
Nazywam się Katarzyna Bielska, prowadzę tutaj zajęcia w Sport Club Karate od ośmiu lat. Pracuję właśnie z dziećmi i młodzieżą. Weronika świetnie sobie radzi, jest zaangażowana, skoncentrowana, pracuje solidnie na to, żeby stanąć na najwyższym podium na turnieju.
Shi. Odważnie, Wercia.
Go! Again. Ready?
Pasję zawdzięczam swoim rodzicom, sensei Kasi i Shihanowi Piotrowi Sawickiemu.
Ni, san, shi, go,
Jeśli już ma się swoją pasję, to jest bardzo miło, bo można ciągle ją rozwijać.
Chu, ec, ni, san, shi.
Chciałabym w przyszłości zostać nauczycielem karate.